Łaskotanie było starożytną torturą w Chinach. Mieliście kiedyś tak, że ktoś nie przestawał was łaskotać i drobna zabawa zmieniała się w bolesne i stresujące doświadczenie? To nie byliście pierwsi. Już w starożytności, na początku tego wieku, Chińczycy stosowali łaskotki jako jedną ze swoich kar, bardzo okrutnych kar. O ile samo łaskotanie może być przyjemne, o tyle śmiech niekoniecznie połączony jest z radością. Przykład? Niektórzy śmieją się, kiedy mają wysoki poziom stresu. Dlatego też śmiech podczas łaskotek nie zawsze oznacza dobrą zabawę. Okazuje się bowiem, że może nawet umrzeć ze śmiechu. Dlaczego? Ponieważ tak wysoki stres może spowodować zawał, udar czy uduszenie przez problemy z oddychaniem. Jak widzicie, robi się coraz mroczniej. Ten rodzaj kary, na przykład w Chinach, był wyjątkowo wyrafinowany. Dlaczego? Ponieważ ofiara nie miała żadnych śladów na ciele i generalnie dosyć szybko wracała do zdrowia. Wymuszone łaskotanie może powodować prawdziwe cierpienie fizyczne i psychiczne. Łaskotana osoba z czasem całkowicie traci kontrolę nad swoim ciałem, a jej organizm wchodzi w stan napięcia, zmęczenia i niepokoju. Badaczka Irene Thompson w swojej książce A to Z of Punishment and Torture nazwała tę metodę chińską torturą łaskotania. Kara ta była praktykowana w dynastii Han, drugiej chińskiej dynastii na początku naszej ery. Sama badaczka wskazuje, że podobną metodę stosowano w starożytnym Rzymie. Stopę ofiary moczono w roztworze soli i w takie stopy lizała koza. Ciągle i ciągle te stopy były na bieżąco moczone. Prawdziwa tortura. Józef Kohut, więzień z drugiej wojny światowej, zeznał, że nazistowscy zbrodniarze torturowali w ten sam sposób, czyli poprzez łaskotki, niektórych więźniów. Robili to tak długo, aż ofiary te umierały. Rozmawiałem na ten temat z kilkoma osobami i każdy miał takie doświadczenie już w szkole, w podstawówce, w przedszkolu, gdzie był łaskotany pomimo tego, że nie miał na to ochoty, albo był tak długo łaskotany, że ta niewinna zabawa naprawdę zmieniała się w bardzo przykre doświadczenie. Dlatego też mam wrażenie, że sporo osób, oglądając ten film o torturach, chińskiej torturze łaskotek, ma wrażenie, że dokładnie wie, o co chodzi. Zaciekawił Cię ten materiał? To skomentuj, polajkuj i udostępnij, jeżeli może zaciekawić Twoich znajomych. Jeżeli chcesz wspierać moją pracę, to zawsze możesz postawić wirtualną kawkę. Szczegóły w opisie tego filmu.